Ja bardzo, bardzo długo się wahałam, chyba rok trwał, aż udało im się mnie namówić i, i mnie samej odważyć na, na taki wyjazd na basen. Pływać chciałam od zawsze. Pływanie to dla mnie było jedno z moich marzeń. Był jeszcze jeden czynnik, który mnie jakby zmusił do tego, żeby w końcu zacząć się uczyć. Miałam operowaną lewą rękę i bardzo dużo efektów po operacji zależało od tego, jak będę ćwiczyć, i dużą poprawę osiągnęłam też po pływaniu w basenie.
Na pierwszych zajęciach przyszła tutaj dziewczyna, którą serdecznie dzisiaj pozdrawiam. Z tego miejsca miała być, ale nie dotarła. E, przyszła dziewczyna, która u nas na basenie była drugi raz w życiu w wodzie. Ona wtedy miała lat bodaj dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem. Bała się tej wody, ponieważ to były w ogóle nasze pierwsze zajęcia, otwierające pierwszy sezon, więc ja się też bałem, jak, jak sobie poradzę z tym. Jakoś znaleźliśmy wspólny język, zaczęliśmy ćwiczyć w tej wodzie, zaczęliśmy szukać sposobu na to, żeby ona mogła się na wodzie utrzymać, a potem się w niej przemieszczać. W sumie okazało się, że pod koniec zajęć już nam się współpraca dobrze układała, dobrze żeśmy się rozumieli i pożegnaliśmy się i spotkaliśmy się za tydzień. Podsumowując to tak w myślach te zajęcia, sobie myślę, jeżeli ona tyle czasu nie ćwiczyła, na pewno miała zakwasy. Wobec tego na następnych zajęciach zapytałem ją, słuchaj, jak się czujesz, czy nie bolały cię mięśnie? Ona mówi, wiesz co, bolały mnie bardzo, ale już się nie mogłam dzisiejszego treningu doczekać. I w zasadzie ten epizod spowodował, że ja postanowiłem, skoro z takim odbiorem się to spotyka, to sobie myślę, jak tylko zdrowie, czas pozwolą, to ja muszę to robić.
Zaczęło się stąd, że ja sam od dziecka byłem fanem wody. Pierw byłem pływakiem na zawodach, potem troszkę żeglowałem, a na studiach wziąłem się za nurkowanie, które mnie stało się moim pasjonatem życiowym. No niestety, mimo że byłem, byłem w kadrze i Polski i byłem na, na, na samym czubku, postępująca koksartroza spowodowała to, że przestałem prawie chodzić. Po zrobieniu operacji na dwóch stawach, mam, mam dwie endoprotezy, zacząłem się dobrze czuć, zacząłem, zyskałem nowe życie, ale będąc chory, poznałem życie tych ludzi, tych, tych, tych ludzi, którzy nie potrafią chodzić, tych ludzi, którzy y, są z wadami. I po odzyskaniu nowego życia powiedziałem sobie, że muszę coś dla tych ludzi zrobić. I tak powstała myśl, która kiełkowała i w dwa tysiące drugim roku zacząłem zbierać ekipę ludzi, z którymi pracuję do dzisiaj.
Najpierw musiałam się nauczyć pływać. Potem uczyłam się ćwiczeń oddechowych, przedmuchowanie maski i takich podstawowych rzeczy, a potem do, dostałam sprzęt, butle i uczyłam się już na sprzęcie nurkować. W wodzie się czuję swobodnie, bez żadnych ograniczeń. No i przede wszystkim samo to nurkowanie, oglądanie tego wszystkiego w tym morzu, tych wszystkich kolorowych rybek. Fajne to jest.
Nurkowanie to jest jak gdyby dla konika ten owies. Uzyskujemy zupełnie inne rzeczy pod hasłem nurkowanie. Przede wszystkim ci ludzie uzyskują rehabilitację. Nie wiedzą, oni się rehabilitują. Miałem taki przypadek, kiedy już nie miałem siły prowadzić, nie, nie było pieniędzy, nie było niczego. Dwudziestoletni chłopak płacze w wodzie. Więc pytam się go, co się stało, boli coś się? Nie, on płacze ze szczęścia, że ktoś dał możliwość pływania. Oni tego nie mieli, poznają trzeci wymiar, którego oni na ogół nie mają.
W wodzie trzeba zaufać sobie podwójnie sobie, bo, bo, bo jest się takim no, niepełnosprawnym przede wszystkim, a poza tym trzeba zaufać też instruktorowi, który trzyma mnie, a poza tym no, to jakiś chyba taki ogólny lęk. Nie było jakoś tak wszystko może naraz. Ale trwało to bardzo długo, tak. Cały rok.
Dobry wieczór, witamy Was na zajęciach na basenie. Następuje rozdział, przydział ludzi do, do, do poszczególnych instruktorów i swoich pomocników.
Zaczynają się zajęcia od odprawy, bo nie może uczestnik wejść do wody bez instruktora albo choćby bez pomocnika, ci, którzy mogą. Nie może bez wiedzy tego instruktora z wody wyjść, musi być cały czas pod osobistym, indywidualnym nadzorem, więc po tej odprawie, gdzie dzielimy się, kto z kim ćwiczy, zajęcia zaczynają się od tego, że trzeba przynajmniej niektórym osobom pomóc do wody wejść, czasami nawet wnieść, trzeba im pomóc z wody wyjść również.
Znajomi cieszą się. Niektórzy nawet zazdroszczą, że chcieliby też nurkować, a nie zawsze mogą.
To nie pierwszy basen, na którym jestem i pływam, tylko że na tych poprzednich to wyglądałam jak wielki ponton w kółeczku, bałwan, a tutaj przez pierwsze pół godziny byłam tak spięta, że nie umiałam się odezwać w samej wodzie i to chyba był dla mnie pierwszy raz bez kółka w basenie. A potem to już wszystko tak powoli się potoczyło.
Moje pływanie to dopiero początki i, i wszystkiego dopiero się uczę. Pływaniem nie można tego nazwać, chyba bardziej póki co to są ćwiczenia i nauka pływania.
Trzeba się wykazać wrażliwością i wyobraźnią. Wrażliwość jest potrzebna, bo niepełnosprawność ruchowa, obojętnie czy wrodzona, czy nabyta, to jest jakiś problem. Z tym problemem ta osoba niepełnosprawna musi sobie poradzić. Jedni to robią lepiej, drudzy to robią gorzej, trudniej im to przychodzi, natomiast ja muszę, uwzględniając tą, tą niepełnosprawność, tak ćwiczyć, żeby, żeby wydobyć to, co tylko jest możliwe, nie urażając, nie pogłębiając tych, tych jakichś tam urazów, które, które człowiek z tego powodu nosi. Więc do tego jest potrzebna wrażliwość. Natomiast wyobraźnia jest potrzebna do tego, żeby w przypadku niektórych osób wymyśleć indywidualny styl pływacki dla nich. Ja potrafię pokazać, jak się pływa żabką, ja potrafię pokazać, jak się pływa kraulem, ale co z tego, kiedy ktoś ma zupełnie nieruchome nogi i ograniczoną ruchliwość rąk. Albo gdy ktoś ma kończyny nie, nieproporcjonalne, nierównej długości, wobec tego nie jest w stanie symetrycznie nimi pracować. Takim osobom we współpracy z nimi trzeba wymyśleć styl pływacki, którego nie ma, który jest możliwy tylko dla nich, bo on uwzględnia wszystkie, wszystkie ograniczenia wynikające z tej niepełnosprawności. I tak już parę razy się na tym złapałem. Do tego jest potrzebna wyobraźnia i ta wyobraźnia jest potrzebna po obu stronach.
Nurkowanie nie jest trudne, jest łatwe, przyjemne i polecam to wszystkim.
Są to dopiero początki nauki pływania. Jeżeli już będę pływać y, bardzo tak y, dobrze i, i na tyle jakoś tak bezpiecznie dla siebie i w ogóle tak do, dobrze, być może będę myśleć o nurkowaniu. Chociaż bardzo bym chciała. Ja bardzo